Dobry.
Dzień dobry.
Coś niedyspozycja złapała jubilata.
Znaczy nie, to jest inaczej. No jestem przeziębiony od 2 dni. No i musiałem naprawdę się tak wyleżyć do ostatniej chwili, żeby przyjechać, bo no żeby był dobry spektakl. No nie mogę nawalić dzisiaj w Spodku, no nie wolno tak.
Że w Spodku to nie.
Nie, dlatego, że ja publiczność śląską bardzo, bardzo lubię, bo tu są zupełnie inni, bardzo, bardzo <laughs> ciężarówki latają. Są bardzo spontaniczna, tak, bardzo spontaniczna publiczność.
To jest zamach na killera.
Ja tutaj mam wielu fanów i oni są tacy bardzo oddani i bardzo ciepli. Ja uwielbiam tu przyjeżdżać na występy, bo tu się świetnie czuję.
Kiedy wy się poznaliście? Oprócz tego, że 25 lat temu.
No nie, 25 lat temu to nawet podejrzewam, że 10 lat temu to dla mnie Cezary Pazura to był taki bardzo znany aktor, który występował w filmach typu Psy, Kroll, Pogranicze w ogniu i to była dla mnie taka dość duża postać i nieosiągalna znajomość dla szarego człowieka, jakim byłem. A potem gdzieś przy okazji jakichś dokonań artystycznych się spotkaliśmy i się bardzo polubiliśmy. I tak sobie tą przyjaźń teraz utrzymujemy.
Chłopcy z kabaretu Młodych Panów szykują skecz po śląsku. Pan coś, mówiąc kolokwialnie, kuma?
Kumam wszystko.
Tak?
No pewnie.
Ale kto uczył?
Nie, ja sam, no tutaj powiem szczerze, że objeździłem wszystkie miasta kiedyś. <coughs> Kiedyś jak byłem popularnym aktorem.
A teraz jestem niszowym, undergroundowym.
No, <laughs> undergroundowym. Pamiętam, że mieszkałem, bazę miałem w Bytomiu. Tam mieszkałem i później mnie wozili po różnych szkołach na Śląsku i w Zagłębiu.
No dobra, a takie najpopularniejsze śląskie słowo, jakie pan zna?
Ojej, nie mogę powiedzieć najpopularniejsze.
Może pan?
Popularnego nie mogę, no. Nie wszystkie znam, także ten.
Pana ulubione.
Chopie. Może być chopie.
Jeszcze raz? No, hopie.
Chopie, no mówię chopie. No tak, mnóstwo znam, także mógłbym cały czas mówić tak po śląsku, starać się.
Panie Cezary, a czy Biba się dzisiaj szykuje?
Tak, szykuję się, ale ja tak będę króciutko na Bibie, bo nie, muszę się położyć do łóżka i wygrzać, tak mi żona kazała.
No tak, bo trzeba syropek.
Dziennik Zachodni jest przez całą moją karierę razem ze mną. Z tą gazetą zaczynałem, można powiedzieć. I pozdrawiam wszystkich czytelników Dziennika Zachodniego.
Drodzy panowie, benefis młodzi, nie no, starzy panowie, benefis Cezarego Pazury, czego życzycie szanownemu jubilatowi?
Młodzi. Kolejnych 50 lat.
W zdrowiu, szczęściu, pomyślności.
I w tak obfitej działalności artystycznej.
Tak, żeby dalej był tak twórczy, tak śmieszny i też tak pogodny i otwarty na innych ludzi, bo to trzeba prywatnie właśnie trzeba powiedzieć, że Czarek jest bardzo otwartym, wspaniałym człowiekiem i żeby taki pozostał przez następne.
Prywatnie przede wszystkim. I na 75. jubileusz też przyjedziemy.
Tak, i dalej jako młodzi panowie.
Tak a propos miejsc tutaj różnych miast, to nie możemy nie powiedzieć nic o Sosnowcu.
To wspaniałe, rodzinne miasto. Urodziło się tam dużo wspaniałych, cudownych ludzi.
No kto?
I
Kto się urodził?
w Sosnowcu Kiepura się urodził, wspaniały, wspaniały artysta. Wójcicki się urodził.
Weź nie podpowiadaj.
Disney się urodził, dzięki Kaczor. <laughs> Także
Ja widzę, że kolega jest tutaj bardziej rozeznany.
No, kto jeszcze się urodził w Sosnowcu? Na pewno Disney, na pewno Kukuczka. Wszyscy ci, których mało znamy.
A aktorem no chyba jest dobrym, skoro ma tyle nagród na swoim koncie i tak tyle wspaniałych filmów, no to chyba jest dobrym aktorem.
Tyle nagród, prawie tyle co Ani Mru Mru w środowisku kabaretowym.
No, on nie dostał Grand Prix na Pace, my nie dostaliśmy Złotej Kaczki, wyrównało się.
A nie myśleliście o tym, żeby Cezarego zatrudnić w waszym kabarecie?
Szczerze?
Szczerze.
Szczerze, był taki nawet przez chwilę pomysł, ale uznaliśmy, że każda garza lepiej dzieli się na 3 niż na 4, więc pomysł upadł.
Tutaj koledzy mówią, że ty się stresujesz przed występem, a to jest nieprawda, wierutne kłamstwo. Znalazłeś sobie zabawkę, żeby się zrelaksować.
Tak, znalazłem sobie zabawkę.
Cóż to było?
To jest pilot do otwierania drzwi w naszym samochodzie kabaretowym, w naszym busie.
A ty tak masz, że musisz się tego rodzaju przyrządami odstresowywać przed występem?
Nie.
Czego życzysz Cezaremu na kolejne 48 lat?
Cezaremu życzę przede wszystkim świetnej kondycji, żeby następne 47 lat na scenie naprawdę bawił nas jak do tej pory, a chociaż nie tylko, ja cały czas czekam, chociaż były już takie momenty, kiedy on zagrał naprawdę bardzo fajne role niekomediowe, no ale jakoś mu nie bardzo proponują, więc życzę mu, żeby mu częściej proponowali jakieś takie naprawdę poważne role. No i życzę mu też bardzo dużo pieniędzy, bo może w końcu mi odda te 19,50, co pożyczył na stacji benzynowej, jakoś mu głupio teraz, nie wiem, może zapomniał. Dla niego to może nie są duże pieniądze, ale jednak ja bym chciał, żeby mi oddał, bo to tak trochę niefajnie jest jednak.
To apelujemy, żeby Cezary oddał. Dzięki serdeczne.
Ja dziękuję bardzo i pozdrawiam wszystkich oglądaczy.
Dziennik Zachodni.
Przecież jak ja mogę, przecież Dziennik Zachodni jest ze mną od samego początku mojej kariery. Także bardzo serdecznie pozdrawiam. Hołk.
Jesteś stałym prenumeratorem.
Oczywiście.
A to tak specjalnie przyjechałeś po to, żeby połowić nowe autografy, czy dlatego, że lubisz Cezarego i idziesz tam na spektakl?
Ogólnie, znaczy szczerze lubię Cezarego, ale ogólnie to po autografy, bo tak po całej Polsce jeździmy.
I jak długo zamierzasz tutaj jeszcze posiedzieć, tudzież postać?
No aż się skończy cała impreza, żeby wszystkich dorwać. Wszyscy artyści, ze wszystkimi artystami były zdjęcia na pamiątkę, o.
Mhm.
No.
A Cezary?
No także.
Ale jeszcze jest niezłowiony.
Czekam. Jeszcze nie złowiony, tak.
A wiesz, że on jest dzisiaj w takiej niezbyt dobrej dyspozycji zdrowotnej, więc nie wiadomo, czy wyjdzie.
No właśnie tego nie wiem, bo właśnie też dowiedziałem się, że w Empiku też zostało odwołane spotkanie, więc coś już przypuszczałem, że coś będzie nie tak.
A od kiedy tutaj jesteście?
Ile godzin?
Od 13.
Bo pan Pazura miał być w Empiku i nie było go i dlatego tutaj przyszliśmy. Także tu są różne autografy.
A jest pani fanką Cezarego Pazury, czy to tylko i wyłącznie z powodu autografy?
No. To znaczy, nie, ja zbieram autografy właśnie, także myślę, że ale miło było poznać tak fizycznie po prostu pana Czarka, nie z telewizji, tylko normalnie.